Cześć! Jeśli szukasz budżetowego, ale bardzo dobrego odkurzacza z otrząsaczem, to mam dla Ciebie dzisiaj bardzo fajną propozycję. Odkurzacz budowlany marki Dedra D E D sześćdziesiąt sześć zero siedem ma tysiąc sześćset watów, ma otrząsacz filtra, czyli możesz pracować nim z żyrafą. No i oczywiście wyposażony jest, jak każdy tego typu odkurzacz, w rurę, przewód roboczy, ssawkę dywanową i ssawkę szczelinową. Nie znajdziesz go w żadnej promocji. On jest w stałej, ale bardzo dobrej cenie, czyli sześćset dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Za niecałe sześćset dwadzieścia złotych masz bardzo porządny odkurzacz na swoją budowę z otrząsaczem. Jeżeli jesteś zainteresowany zakupem takiego odkurzacza, to zapraszam na naszą stronę w w w kropka okruch kropka p l lub przyjedź do naszego sklepu w Brodnicy przy ulicy Kolejowej jeden.